Hejka, mamy godzinę 5:40. Pożyczyłem właśnie klucze od mojego kumpla Ryana i będziemy się dzisiaj wybierać do Bostonu. Jesteśmy właśnie w drodze do Bostonu i mamy 150 km prostej drogi.
Hejka.
Hejka.
Witamy w Bostonie! Jesteśmy właśnie w parku w centrum miasta i to jest pierwszy punkt naszej trasy widokowej. Tak jak widzicie, kolejny przystanek będzie to Harvard, który jest najstarszą szkołą w Stanach Zjednoczonych. No niestety w tym roku nie udało nam się tam dostać, ale dzięki Camp Leaders możemy go zobaczyć.
Jesteśmy na drodze Freedom Trailu i znajdujemy się przed Old City Hallem i idziemy zwiedzać następne zabytki.
Jedziemy właśnie Uberem na Harvard University, ponieważ wyszedł on nam taniej niż podróż komunikacją miejską.
Jesteśmy właśnie na Harvardzie, czyli na najstarszej uczelni w Ameryce. I idziemy właśnie zobaczyć uniwersytet. Wracamy właśnie z Bostonu. Jechaliśmy trochę długo, bo ponad 3 godziny był korek. Ale dzień był super. Zwiedziliśmy tak naprawdę dwie najważniejsze rzeczy. Czyli ten Freedom Trail i Harvard, więc jesteśmy zadowoleni.